Zdecydowaliście się stworzyć własną kampanię S M S, ale chcecie, aby S M S-y do waszych klientów były wysyłane pod nazwą waszej firmy? Aby to zrobić, utwórzmy waszą własną nazwę nadawcy. W panelu użytkownika przejdź do menu Nazwa nadawcy. Następnie na otwartej stronie kliknij przycisk Dodaj nazwę nadawcy i przejdź do strony z formularzem do wypełnienia danych potrzebnych do uzyskania waszej własnej nazwy nadawcy. Przed wypełnieniem danych zalecamy zapoznanie się z informacjami po prawej stronie ekranu. Przystępujemy do wypełniania pól. Wpisujemy nazwę nadawcy, to pod tą nazwą S M S-y będą wysyłane do waszych klientów w przyszłości, imię, e-mail, nazwa firmy, rodzaj działalności i wybieramy województwo. Po wypełnieniu wszystkich pól zaznaczamy pole przy. Zapoznaj się z instrukcjami dopasowywania nazw alfanumerycznych, dynamicznych nazw alfanumerycznych, potwierdzając, że zapoznaliście się z instrukcją i klikamy przycisk Dodaj. Wniosek o uzyskanie nazwy nadawcy został wysłany i zostanie zatwierdzony w najbliższym czasie, po czym otrzymasz S M S potwierdzenie. Możesz sprawdzić, czy nazwa nadawcy jest aktywna i czy można jej używać do kampanii na stronie nazwy nadawcy. Ważne, aby zwrócić uwagę, że masz możliwość wysyłania wiadomości z domyślnej nazwy nadawcy, która jest dostępna od razu po rejestracji w serwisie.